Podczas gdy Europa stara się zwiększyć swój udział w produkcji układów półprzewodnikowych, trwa niestety wojna handlowa między Ameryką a Chinami. Amerykanie starają się jak najbardziej ograniczyć właśnie taką produkcję na terenie Chin. Jak wiemy, sankcjami obejmują bardzo wiele chińskich firm. Między innymi zostały tymi sankcjami, została tymi sankcjami objęta firma Huawei, czyli jeden z największych technologicznych producentów chińskich. Ale oprócz tego Amerykanie starają się jak najbardziej utrudnić życie także producentom układów półprzewodnikowych. Departament Handlu U S A nałożył ograniczenie na S M I C. S M I C to jest największy chiński producent układów półprzewodnikowych. I ten departament zakazał S M I C-owi produkcji układów półprzewodnikowych w litografii dziesięć nanometrów i mniejszej. Natomiast Amerykanie rozważają nałożenie dalej idących sankcji, czyli zamierzają zakazać S M I C-owi produkcję układów w technologii czternaście nanometrów i mniejszej. Jako ciekawostkę podam, że S M I C produkuje takie układy już od dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli to nie jest tak, że S M I C dopiero się przymierza, ale już od trzech lat tego typu produkcję, produkcja trwa. Natomiast w wyniku tych sankcji być może S M I C będzie musiał całkowicie zaprzestać produkcję w technologii czternaście nanometrów, a skupić się po prostu na produkcji układów w jeszcze wyższym procesie technologicznym, czyli tak naprawdę układów starszej generacji. W efekcie tych nałożonych sankcji S M I C rozwija teraz własny proces produkcji, produ-, produkcji w głębokiej, w głębokim ultrafiolecie, czyli litografia D U V. Natomiast jest to technologia, która będzie pozwalała na produkcję układów, w których występuje niewielka gęstość tranzystorów, czyli będą to raczej proste, niezbyt skomplikowane układy. No i S M I C w tej chwili planuje oczywiście wielomilionowe inwestycje na to, żeby rozwijać własną produkcję układów scalonych i po prostu uniezależnić się od Amerykanów, tak żeby móc dalej produkować zaawansowane układy, bo na razie Amerykanie po prostu dążą do tego, żeby całą technologię nowoczesną skupić u siebie, a nie dopuścić do tej technologii po prostu Chińczyków i zakazać producentom czy dostawcom urządzeń do produkcji układów półprzewodnikowych sprzedaży tych, tych układów firmom chińskim.